Co jest stolicą Watykanu?
Watykan jest stolicą.
Tak jest. A jakiego państwa?
Pakistanu? Nie.
<laughs> Co?
Dobra, nie pytaj. <laughs>
Innego państwa. Watykan jest stolicą innego państwa.
Jerozolimy?
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś zadałem naprawdę podchwytliwe pytania. Sponsorem odcinka jest LetyShops, ale więcej o tym w dalszej części filmu, a teraz zaczynajmy! A ile par palców ma człowiek?
Mamy 20 palców, więc 10 par.
Tak jest.
Człowiek ma 20 palców.
Czyli par palców ma?
Dwie pary. Nie.
5 par. Znaczy par palców.
No, o, powoli liczymy więcej.
4. Nie, 2. No, ale to kombinatorka taka, no to różnie może być.
Ile par palców? 5 par. Bo ma 10 palców, czyli 5 par.
Na pewno?
Jeżeli liczymy. No mamy parę, drugą, to nie. To mamy ich 6.
No to 5 par. A liczymy te u stopy?
A to są palce?
No nie. <laughs> No to...
5 par?
Dwie.
Dwie pary palców?
No.
To chyba stolarz po wielu problemach. Jak się mówi poprawnie, abażur czy bonjour?
To są dwie różne kwestie. Bonjour to dzień dobry po francusku, a abażur to takie nakrycie do lampy.
Tak jest.
Bonjour chyba.
Bonjour.
I co to znaczy?
No dzień dobry.
A abażur byś nie powiedział.
Abażur? No raczej nie.
Bonjour.
Czemu?
No po francusku tak. A po polsku pewnie abażur.
Abażur to jakaś część pomieszczenia.
Kto miewa takie abażury?
Kobiety pewnie.
Gdzie je mają?
Wszędzie.
Bonjour, no to powitanie po francusku, a abażur... Nie wiem, co znaczy abażur.
A w jakim to jest języku?
Też francusku? Czy...
I co to znaczy?
Może pożegnanie?
<laughs> Bonjour, abażur.
Jakiś materiał?
Jak wygląda taki materiał?
O Jezu.
Co się robi z tego materiału?
Zasłony.
Abażurowe zasłony. Gdybyś nagle wygrał 100 tysięcy złotych, na co byś się wydał?
Na podróże zdecydowanie.
No w tym wypadku jestem przed prawem jazdy, więc na pewno samochód i myślę, Że pomógłbym mamie w jakichś jej planach na remont.
super. Super.
To na pewno.
Na jakąś dobrą wycieczkę.
To bym tacie dał na dokończenie remontu. A jakby coś zostało, to na Alfę Romeo jakąś.
O, spoko. W którym wieku królem Polski był Matejko?
Matejko nie był królem Polski, był malarzem.
Tak jest.
Matejko nigdy nie był królem Polski.
Tak, a czym się zajmował?
Był księciem pierwszym.
W XVII?
Nie.
Wcześniej? X?
XIX? XVIII jakoś?
Nie.
Nie. W ósmym?
W VIII wieku jeszcze nie mieliśmy Polski. A z jakimi problemami zdrowotnymi zwrócisz się do ornitologa?
Wydaje mi się, że ornitolog nie jest lekarzem, tylko zajmuje się badaniem ptaków.
Tak jest, jak najbardziej.
Głowa? Nie?
W sensie z problemami jakimiś takimi z właśnie Gastrycznymi.
gastrycznymi.
Z narządami jakimiś...
Którymi?
Na pewno nie płciowymi, żeby to nie wleciało jako ten, ale z organami jakimiś.
<laughs> Z którym organem byś poszedł do ornitologa?
Z żołądkiem.
Nie ma takiego lekarza.
A kim jest ornitolog?
Ornitolog by mi mówiło, że coś z pogodą może.
Z bólem głowy?
Z bólem głowy. Już któryś raz to słyszę. Ciekawe czemu. Nie z bólem głowy. Inny pomysł?
Nie wiem, z problemy z sercem?
Nie, z płucami przykładowo. Ornitolog przecież chyba nie leczy ludzi.
A co robi?
On tam nie zajmował się skamielinianami czy jakoś tak, na przykład jak się na przykład coś znajdzie starożytnego, jakieś kości i tak dalej.
Jeśli robisz zakupy w internecie, to LetyShops jest właśnie dla Ciebie, a dodatkowo możesz wygrać 100 tysięcy złotych. Rób zakupy i odzyskuj nawet do 30% wydanych pieniędzy dzięki gorącemu cashbackowi. Zbieraj losy i weź udział w losowaniu nagrody głównej aż 100 tysięcy złotych. Aby wziąć udział w loterii, zarejestruj się na LetyShops, w zakładce Loteria zaakceptuj wszystkie warunki i kliknij przycisk Biorę udział w loterii. Na zgłoszenie do loterii masz czas od 20 listopada do 22 grudnia do godziny 18. Następnie jedynie zrób zakupy w sklepach, które są prezentowane na stronie loterii, aby otrzymać losy i weź udział w losowaniu nagród. Na przykład wybierz sklep RTV Euro AGD, dokonaj zakupu jak zwykle i to tyle. Teraz zyskujesz czterokrotnie zwiększony zwrot gotówki, a dodatkowo bierzesz udział w loterii. Im więcej losów zdobędziesz, tym więcej szans na wygraną. Zwróćcie uwagę, że osoby, które klikną w link w opisie, dostaną jeszcze większe cashbacki do wielu sklepów, aby robienie prezentów było jeszcze przyjemniejsze. Pomiędzy kim a kim był układ Mendelejewa?
Układ Mendelejewa to układ okresowy pierwiastków chemicznych, więc pomiędzy nikim.
tak
Układ Mendelejewa był pomiędzy Niemcami a Rosją.
Pewnie jakaś Rosja.
Z kim?
Rosja z Francją.
To ZSRR
i?
I Niemcy? Nie, Wielka Brytania.
Wielka Brytania.
Tak, Wielka Brytania i ZSRR.
Ilu było papieży Polaków?
Jeden.
Jak się nazywał?
Jan Paweł II, Karol Wojtyła.
No właśnie się nazywał Jan Paweł II, a co z tym Janem Pawłem I?
No też był papieżem, ale nie był Polakiem.
To czemu się nazywa po polsku? Że wiesz, Pius IX to no jasne, no nie był po polsku nazwany.
No tak sobie spolszczamy te imiona.
Tak, tak, oczywiście. Jean Paul, przecież inni też tak nazywali, oczywiście.
Jeden, Jan Paweł II, ewentualnie dwóch, bo był chyba jeszcze z historii wcześniej jakiś.
Jan Paweł i tylko i wyłącznie.
Nie, ale to był Jan Paweł II, nie?
Tak.
A co z Janem Pawłem I?
No był.
No właśnie, to ilu było tych papieży Polaków?
No powiedzmy, że dwóch.
Wydaje mi się, że mogło nie być takiego papieża.
Czyli dlaczego Jan Paweł II przeskoczył sobie jedną pozycję?
Bo możliwe, że był synem Jana Pawła.
Jeden, Karol Wojtyła.
Jego imię papieskie to?
Z Karol Wojtyła, czyli Franciszek.
Nie. A co z Janem Pawłem I?
Nie było.
I co, przeskoczył? Od razu wziął sobie nazwę Jan Paweł II? Dlaczego?
Nie wiem, chyba tak.
Prażanie to obywatele jakiego kraju?
Pragi?
Czyli?
Czech.
Tak.
Prażanie. Bułgaria.
To są nasi sąsiedzi.
Litwa?
Nie.
Łotwa.
Nie.
Ukraina.
Łotwa nie jest naszą Nie, nie.
Białoruś.
Istnieją tacy?
Kraj Ameryki Południowej?
Nie.
Afryki? Azji? Europy? Prażanie w Europie?
Tak.
Z Cypru?
Nawet nie wiem, czy coś takiego jest.
Jest.
We Francji?
Nie, to Paryżanie, a Prażanie?
Mołdawia?
Prażanie.
To myślę, że Paryż.
Prażanie? Pragi.
A jaki to jest państwo?
No Praga jest państwem.
Czy korzystasz może z LetyShops?
Tak.
Czy wiesz, ile mniej więcej udaje ci się zaoszczędzać dzięki temu? Ile dostajesz zwrotów?
Zazwyczaj około 3% i gdzieś myślę, że około 100-200 zł nawet.
Per rok, czy...
Tak, w ciągu 3, pół roku, nawet pół roku.
wow, Wow, super, super. A czy wiesz, co to jest LetyShops?
Nie.
Okej, to ci wytłumaczę. To jest taki cashback, który zainstalujesz sobie na telefonie oraz zainstalujesz sobie na przeglądarce. Jak robisz zakupy, a ten sklep należy do programu właśnie LetyShops, a bardzo dużo ich należy, to dostajesz zwrot jakiegoś procentu tego, co wydałeś. Kupiłeś buty za obuwie za 300 zł i otrzymałeś 15% cashbacku. Ile zwrotu otrzymałeś?
45 zł?
Tak jest.
To by wychodziło, że 55 zł chyba, tak mi się wydaje.
No to minus 15%, no to będzie 265, coś takiego?
Nie,
50?
Mniej.
245.
Połowę tej ceny.
Czyli? Z 300 to ile jest?
Z 300 150.
20 zł?
Nie. Czy kiedykolwiek udowodniono, że na trzeciej planecie od Słońca kiedyś istniało życie?
Tak, bo jest to Ziemia.
Tak, jak najbardziej.
Nie.
Nie? A jest szansa, żeby to się stało w najbliższej przyszłości?
Wątpię.
Czemu?
Tak, myślę, że jesteśmy sami.
Nie.
Na trzeciej planecie. Myślę, że nie udowodniono.
A sądzisz, że kiedyś znajdziemy takie...
Myślę, że w ogóle nie udowodniono, że gdziekolwiek istniało życie poza Ziemią.
Nie.
A sądzisz, że kiedyś udowodnimy, że na trzeciej planecie istniało lub istnieje życie?
Może kiedyś, ale teraz to nie.
Teraz to nie.
Chyba nie udowodniono tego, bo jeszcze byłoby o tym głośno, a nie było, więc chyba nie udowodniono tego.
Byłoby o tym głośno.
Więc moja odpowiedź to nie.
Ile miesięcy ma co najmniej 28 dni?
Co najmniej 28, 12.
Tak jest, wszystkie.
No nie ma pełnych miesięcy.
Ale nie, ile miesięcy ma co najmniej 28 dni? Mogło mieć więcej.
Aha, to jeden.
No wciąż mi się wydaje, że to jest to pytanie podchwytliwe, na które, że nie ma takiego, no nie ma miesięcy.
Jeden. Nie.
Który?
Luty chyba.
Ile miesięcy ma co najmniej 28 dni?
Miesiąc.
Który?
Jeden.
Który?
Luty.
Inne miesiące nie mają co najmniej 28 dni?
Nie.
Jeżeli jest to luty, to jeden. Jest to miesiąc.
Jeden miesiąc ma, luty. Nie, nie, luty? Luty. Chyba tak, luty.
Jeden miesiąc.
Który?
Luty?
A marzec nie ma co najmniej 28?
Nie, marzec. Marzec?
Widzę, że zrzuciłem ci tutaj wątpliwość do głowy.
no tutaj Tak, właśnie tak.
A kwiecień?
Nie, kwiecień to chyba nie.
<laughs> Ale marzec może, tak?
Marzec może albo luty, nie wiem, nie jestem pewien. Coś mi podpowiada ten luty.
<laughs> Kolejne pytanko. Co jest stolicą Watykanu?
Watykan to państwo, miasto.
Tak jest.
Watykan nie ma stolicy. Czy ma?
Ma.
Okej, Rzym.
Nie.
Watykan jest stolicą.
Tak jest. A jakiego państwa?
Pakistanu? Nie.
<laughs> Co?
Dobra, nie pytaj.
Innego państwa. Watykan jest stolicą innego państwa.
Jerozolimy?
Ile razy w ciągu roku Ziemia okrąża Księżyc?
To Księżyc okrąża Ziemię.
Tak jest.
365 razy.
Czyli co codziennie raz, tak?
No tak.
No pełny obrót Księżyca to jest właśnie rok.
Ile razy w ciągu roku Ziemia okrąża Księżyc?
Raz.
4?
Nie wiem, coś koło 30.
Z jakim państwem graniczy Malta?
Z żadnym. Jest na morzu.
Tak jest.
Wyspą.
Malta graniczy z albo Hiszpanią, albo Francją.
Hiszpanię, Portugalię, coś takiego. Ewentualnie Kolumbię.
Malta to nie państwo.
Wielkiej Brytanii?
Czy to nie będzie gdzieś koło Włoch?
Gdybyś co miesiąc otrzymywał zwrot w wysokości 50 zł za zakupy online, to ile byś zaoszczędził w ciągu roku?
600 zł.
Gratuluję Ci.
Zaoszczędziłbym dokładnie 120 zł.
60?
Odpowiedziałeś bez zająknięcia na każde pytanie. Stajesz bystrzakiem odcinka.
Dzięki.
Możesz pozdrowić teraz kogo chcesz.
Pozdrawiam moją siostrę Zuzię, która na pewno będzie oglądała, i kolegę Maćka, z którym zaraz widzę się na zajęciach.